Jest to czterdziesta pierwsza wystawa okręgowa całego naszego Związku Polskich Artystów Fotografików w Okręgu Świętokrzyskim. Mamy tutaj zaprezentowanych około stu zdjęć, czterdziestu dziewięciu autorek i autorów. Widać jest, że związek, jego członkowie mają niesamowitą wyobraźnię, bo na wystawie możemy zaobserwować zarówno prace wykonane klasycznymi technikami fotograficznymi, analogowymi, jak i przy pomocy technik cyfrowych. A także są prace, które zostały wykonane przy pomocy technik autorskich, własnych, mieszanych.
Są różne koncepcje wystawy. My w tym roku zdecydowaliśmy, że autorzy odpowiadają za dobór prac, za poziom prac. Jest to kwestia ich świadomości twórczej. Nie było niezależnego jury. Każdy pokazał prace, które miał ochotę pokazać.
Tematyka bardzo różnorodna, od portretu przez akt, przez pejzaż, przez abstrakcję. Prace są zarówno czarno-białe, jak i kolorowe. Myślę, że każdy, kto przyjdzie na tą wystawę i ją obejrzy, będzie mógł wyrobić sobie samodzielnie osąd.
Wszyscy młodzi są godnymi następcami, szczególnie ci, którzy pokazują siebie, pokazują swoją fotografię, starają się być inni.
Jestem od niedawna w związku, od czerwca zeszłego roku. Możliwość bycia członkiem daje mi dużo możliwości, jeśli chodzi o organizację wystaw. Wspierają mnie tu koledzy ze związku.
Moje zafascynowanie fotografią artystyczną rozpoczęło się od momentu zobaczenia zdjęć Pawła Pierścińskiego.
Okręg Świętokrzyski rośnie w siłę, to bardzo widać. To jest okręg, który dynamicznie przyrasta pod względem ilości członków, ale również działań artystycznych. To jest okręg, który od zawsze, od, od, od takiego mojego zawsze, czyli powiedzmy od tych kilkunastu lat, e, wykazuje się bardzo dużym stopniem integracji. Mamy oczywiście o, e, echa Kieleckiej Szkoły Krajobrazu, co, co jest widoczne w pejzażu. Mamy portret, który zawsze był mocny i eksplorowany poważnie przez twórców kieleckich, ale pojawiają się również formy takie ciut świeższe, myślę, poszukiwanie, zabawa formą, ale też taka fotografia na granicy poetyckości.